Dzień dobry, nowy dzień, nowy vlog i nowa przygoda.
I właśnie dzisiaj jedziemy do Troi, zobaczyć, jak to miejsce teraz wygląda. Ale zanim pojedziemy do Troi, to musimy jeszcze znaleźć jakieś śniadanie. Cześć, tu Ola i Mohamed. Od 2012 roku wspólnie podróżujemy po świecie. W sierpniu 2020 roku zostawiliśmy pracę w Polsce i wyjechaliśmy w podróż życia z biletem w jedną stronę. Aktualnie jesteśmy w Turcji. Dołączcie do nas w tej podróży. Tutaj akurat się zatrzymaliśmy w takiej fajnej okolicy, że jest bardzo dużo takich klimatycznych kawiarni. Teraz akurat jest pusto, bo jest jeszcze rano, ale wieczorem tu jest sporo ludzi. Mohamed dzielnie zamówił nam śniadanie, a zamówił je po turecku. I dzisiaj jemy takie bułeczki.
Ah, chai? No. No. We have water.
Water.
Yeah. Just water only. Healthy. <laughs>
Tak wygląda nasze śniadanie. Cena wywoławcza za takie śniadanie, słuchajcie, 8 lir, czyli jakieś 4 złote. Mamy bułki. Te dwie są chyba z serem, a te z oliwkami, ale zaraz sami zobaczymy. A pani właśnie przed chwilą nam przyniosła takie bułki z czekoladą, żebyśmy sobie spróbowali. Chociaż nie prosiliśmy o nie, ale naprawdę bardzo, bardzo miło z jej strony. Tego jedzenia było tyle, chociaż tak naprawdę wydawało się mało, ale to wszystko jest tak sycące, że jeszcze połowę tego, co zamówiliśmy, musieliśmy wziąć na wynos na później, bo nie mogliśmy tego w ogóle zjeść. A teraz idziemy już na autobus, żeby dojechać do Troi. Autobusy w teorii odjeżdżają tutaj co godzinę, ale teraz, ponieważ jest dużo mniej turystów, to co 2 godziny. Także my tutaj przyszliśmy o wpół do 11 i okazało się, że następny jest dopiero o 11:30 i dlatego sobie mogliśmy pójść na śniadanie. Przyjechaliśmy do Troi. Minibusem z Çanakkale zajmuje to około pół godziny. Jak widzicie, na parkingu praktycznie nie ma samochodów, w ogóle jest tu właściwie pusto. Chociaż nie jesteśmy jakoś wcześnie rano, bo już jest 12, także no zaskoczenie, że jest tak pusto. Idziemy kupić bilety. Autobus tutaj kosztuje 10 lir od osoby w jedną stronę.
I jesteśmy, moi drodzy, w Troi. Bilet wstępu kosztuje tutaj 50 lir. Jeżeli chcecie kupić bilet taki połączony razem z muzeum, to on kosztuje 80. My tutaj kupiliśmy bilet tylko do samej Troi, do ruin za 50 lir od osoby. A za mną widzicie właśnie konia trojańskiego, tutejszą replikę. Zobaczymy zaraz, czy można do niego wejść, dlatego że czytałam, że można normalnie wejść do środka i zobaczyć, jak on wygląda, ale zobaczymy, czy jest otwarte. Koń jest otwarty, także idziemy wejść. Dobra, to jest pierwszy poziom konia trojańskiego. Teraz jeszcze wejdziemy wyżej. To jest już najwyższy poziom, czyli poziom drugi. Trzeba uważać, żeby tutaj nie spaść, bo jest dosyć mało miejsca. Fajnie jest tutaj zrobione, taka atrakcja, taka replika tego konia. Naprawdę fajnie to wygląda. Tak to tutaj wygląda od środka. W większości kojarzymy Troję z wojną trojańską, natomiast tutaj właściwie, jak możecie zaraz zobaczyć, właściwie było aż 9 Troi, dlatego że osadnictwo tutaj trwało przez ponad 3000 lat.
Od 3000 lat przed naszą erą aż do 500 roku naszej ery. I jak widzicie, to osadnictwo wyglądało w ten sposób. Coraz wyżej i wyżej i wyżej. Natomiast sama wojna trojańska, historycy szacują, że miała miejsce w XIII-XII wieku przed naszą erą. Wojnę trojańską znamy głównie z Iliady Homera, bo właśnie w Iliadzie została opisana wojna trojańska trwająca 10 lat. Ponoć przyczyną wybuchu tej wojny było porwanie żony króla Sparty, Menelaosa, Heleny, przez księcia trojańskiego Parysa. Jednak to była tylko wymówka, taka historia. W rzeczywistości chodziło o bogactwa Troi, którą chcieli zdobyć Achajowie. I przez 9 lat oblegali Troję i trwała wtedy właśnie wojna trojańska. Dopiero 10 roku podstępem udało im się ją zdobyć. Jakim podstępem? Właśnie dzięki koniowi trojańskiemu. Odyseusz wymyślił, że wojska greckie udadzą, że już się wycofują, wycofają się spod Troi, natomiast w rzeczywistości schowano wojowników w środku konia trojańskiego i zostawiono go u bram miasta. Trojanie myśleli, że faktycznie Grecy się wycofali, zabrali konia do środka, świętowali swoje zwycięstwo, a w nocy, kiedy wszyscy spali, wojownicy wyszli z wnętrza konia i podpalili miasto i tym sposobem zdobyli i zniszczyli Troję. Nie wiem, jak to wygląda u was, ale mnie zawsze interesowała historia Troi. Pamiętam, że zawsze na lekcjach historii w szkole bardzo lubiłam, kiedy były akurat te tematy i pojawiał się temat Troi. Także zawsze też chciałam tutaj przyjechać i zobaczyć, jak to miejsce wygląda teraz. Przed przyjazdem tutaj słyszeliśmy sporo opinii, że nie warto właściwie przyjeżdżać do Troi, bo nie ma co tutaj zobaczyć, tylko sterta kamieni i to jeszcze nie wyglądających zbyt dobrze. I powiem wam, że byłam trochę zaniepokojona takimi opiniami, bo tak jak mówiłam, ja bardzo chciałam tutaj przyjechać, zresztą Mohamed też, i byliśmy ciekawi, jak to miejsce wygląda, natomiast wszyscy mówili, że naprawdę Nie warto, ale myślę, że jednak było warto i warto było tutaj przyjechać. To prawda, że nie zachowało się dużo z tej Troi i jeżeli nie jesteście bardzo zainteresowani historią i archeologią, to nie zrobi to miejsce na was żadnego wrażenia, ale jeżeli po prostu jesteście zainteresowani historią Troi, gdzieś was to kręci, to myślę, że naprawdę warto przyjechać.
No.
Tutaj, gdzie teraz stoimy, znajdowała się świątynia Ateny. I tutaj wydarzyło się dokładnie to samo, co <laughs> wydarzyło się w Egipcie przy pracach archeologicznych. To znaczy prowadzili je głównie cudzoziemcy, którzy później wywozili z kraju to, co znaleźli. W Egipcie było tak samo, tutaj dokładnie tak samo. Właściwie za odkrycie Troi odpowiedzialny jest głównie niemiecki archeolog Schliemann i między innymi właśnie dzięki niemu części tej świątyni można teraz oglądać w Berlinie, a nie tutaj w Turcji. Zawsze w takich miejscach trzeba pamiętać, że mamy dwie strony medalu i tak jak w przypadku właśnie Schliemanna, on zainwestował sporo środków w to, żeby prowadzić tutaj badania archeologiczne. Nie można mu tego odmówić, że on naprawdę odkrył wiele i dzięki niemu właściwie wiemy, że tutaj była Troja. Natomiast z drugiej strony jest sporo negatywnych przesłanek na temat jego osoby, właśnie ze względu na to, że po prostu szukał bogactw starożytnej Troi i częściowo zniszczył przykłady osadnictwa późniejszego w Troi, kiedy próbował odnaleźć tę starożytną Troję. Na dodatek właśnie wywiózł część artefaktów tutaj odnalezionych do innych miast Europy. Także no nie jest to do końca tak pozytywna postać, jakby nam się wydawało. Tutaj znajdują się mury cytadeli Troi z około XXVI-XXII wieku przed naszą erą. To, co widzicie tutaj na górze, to jest już rekonstrukcja, która powstała tutaj po to, żeby chronić te cegły, które są stare, żeby one się po prostu nie zniszczyły. I tutaj jest jeszcze zadaszenie po to, żeby chronić te oryginalne ruiny muru.
Widać te różne poziomy Troi, czyli różne okresy osadnictwa. Nawet są zaznaczone drugi, trzeci, czwarty. Widać, jak to szło w górę. Tutaj na samej górze już jest dziewiąty. Także im wyżej, tym późniejsze było osadnictwo i budowanie tutaj tych murów. To by było na tyle z naszego zwiedzania Troi.
Mhm.
Czy warto? Według nas warto przyjechać i zobaczyć, jeżeli jesteście tutaj blisko. Największą atrakcją chyba jest ten koń, do którego można wejść do środka.
Tak. Tak. Tak.
Ruiny, jak to ruiny. Jeżeli jesteście zainteresowani historią, to na pewno znajdziecie tutaj coś dla siebie, bo można się sporo dowiedzieć na temat tego miejsca. Jeśli nie, to pewnie warto sobie odpuścić. Aczkolwiek ja uważam, że było fajnie. Zwiedzanie trwa około godziny, półtorej godziny.
Bo to zależy od osoby. No. Dla mnie jest okej. Nie.
W porównaniu z Egiptem i z miejscami, które tam zwiedzaliśmy, faktycznie tutaj jest mniej do zobaczenia.
Nic.
Dlatego Mohamed tak mówi, ale myślę, że warto, jeżeli interesuje Was historia i zwłaszcza historia Troi, to na pewno warto przyjechać. My zaraz idziemy na autobus i wracamy do Çanakkale, bo jest okropnie gorąco i myśleliśmy już, że nie damy rady, chociaż zwiedzania tutaj nie ma dużo, ale i tak się nieźle zmęczyliśmy przez to słońce.
Tak. Mhm.
Na szczęście nie ma dzisiaj za dużo ludzi. Obecna sytuacja nie sprzyja temu, żeby było tutaj dużo turystów, także przynajmniej taki plus aktualnej sytuacji. Na naszym blogu znajdziecie wpis o Troi, taki praktyczny, z mapą i z dodatkowymi informacjami dokładnie, jak dojechać na własną rękę i jak to miejsce zwiedzić.
No.
Nie wiem dokładnie, kiedy się pojawi, mam nadzieję, że wtedy, kiedy film, ale jeszcze nie wiemy, na kiedy go zmontujemy, także być może będzie dopiero kilka dni po filmie.
Mhm.
Dziękujemy Wam, że oglądaliście i towarzyszyliście nam w Troi.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Cześć.